Kiedy 2 lata temu podejmowaliśmy decyzję o tym, że będziemy budować nową siedzibę firmy, nie myśleliśmy, że będzie to tak duże wyzwanie. Ten krótki film, który zaraz obejrzycie Państwo, przybliży ten krok, który udało nam się zrobić, a właściwie skok. Skok z pewnego rodzaju siermiężności w przyszłość, którą gwarantuje nam nowa siedziba. W tej nowej siedzibie postaramy się wypełnić treścią wszystko to, co jeszcze było przed chwilą niemożliwe. To dla nas wielkie wyzwanie. Zapraszam Państwa na krótką podróż w przeszłość, a później na zobaczenie tego, co udało nam się tutaj zrobić. Dzień dobry Państwu. Jesteśmy na ulicy Kasprzaka w Jarocinie. Przyszliśmy zobaczyć budynek, który jest za mną. Mieściło się tu kiedyś przedsiębiorstwo wodociągów i kanalizacji, a teraz właścicielem tego obiektu jest Południowa Oficyna Wydawnicza, wydawca Gazety Jarocińskiej i jeszcze 5 innych tytułów, które ukazują się na rynku prasowym Południowej Wielkopolski i Wielkopolski. Stoimy tutaj u szczytu budynku, dlatego że już niedługo będzie tutaj główne wejście do obiektu. I to wejście rzeczywiście zmieni całkowicie urodę tego, powiedzmy sobie, mało atrakcyjnego budynku. Dziś tutaj jest pusto, nie ma nic. Za rok, kiedy będziemy pokazywać i wspólnie oglądać ten film, będziemy mogli się przekonać, co można zrobić. Południowa Oficyna Wydawnicza w ramach inicjatywy Jessica, która jest związana z rewitalizacją obszarów miejskich, uzyskała pożyczkę na to, żeby dokonać remontu i adaptacji tego obiektu dla potrzeb Centrum Multimedialnego redakcji Gazety Jarocińskiej, siedziby zarządu spółki oraz siedziby Fundacji Ogród Marzeń, naszej fundacji, która również będzie tutaj prowadziła ośrodek szkolenia wolontariatu.
Gdyby było już po zakończeniu inwestycji, weszlibyśmy tędy do środka obiektu, ale niestety musimy otworzyć za pomocą zestawu kluczy bramę, a następnie drzwi wejściowe, żebyśmy mogli wejść i zobaczyć, co tam w środku jest i w jaki sposób będzie się to zmieniało. Myślę, że to będzie dobry klucz. Ta brama jeszcze jest zielona, otwieramy. Śnieg kopny, w związku z tym będziemy patrzyli. O, trzeba mocniej pchnąć. Czy uda nam się tutaj dotrzeć? No to chodźmy. Zapraszam Państwa na wycieczkę. Tutaj w tym pomieszczeniu będzie recepcja, sekretariat naszej firmy. Zdemontujemy tą ścianę, która jest przede mną i przeszklimy ją. I tutaj będzie wejście do obiektu. Natomiast te ściany, które tutaj są, będziemy starali się zdemontować. One są, jak słychać, z gipskartonu. Tych ścian tutaj nie będzie. Gdyby kamera mogła zajrzeć do góry, to dowiedzielibyśmy się, że tu jest prawie 5 metrów wysokości. No i tak w ten sposób powstanie tutaj piękne pomieszczenie, w którym znajdzie się klatka schodowa prowadząca do góry. Dzisiaj tej klatki schodowej jeszcze nie mam i gdy przejdziemy do następnych pomieszczeń, będziemy widzieli, jak to się wszystko zmieni. Na początek będziemy musieli zrobić to tutaj dosyć dużą ruinę, ale z tej ruiny, z tych zgliszczy powstanie rzeczywiście piękny obiekt. Wszystkie drzwi, które tutaj są w obiekcie, są niezgodne z przepisami. Trzeba je zdemontować i wyrzucić. Powinny być szersze. Tych ścian, które tutaj dotykam, też nie będzie. A w tym miejscu, tutaj, będzie zaczynała się klatka schodowa, która poprowadzi nas do góry. To wszystko zobaczymy w dalszych częściach filmu, jak się ten obiekt zmienił. Tutaj będzie wychodziła ta klatka schodowa, o której wspominałem na dole.
Tu powstanie przepiękne biuro reklamy, ale będzie znacznie większe, dlatego że nie będzie już tej ściany. Przesuniemy ją. A wszędzie na podłodze wymienimy wykładziny, ale zanim je położymy, będziemy musieli wyrównać tę podłogę, więc wylać na nią będzie trzeba troszkę betonu.
No dobrze, zapraszam Państwa do miejsca, w którym będzie moje biuro. Tutaj, jeżeli popatrzymy na prawo, na tą ścianę, widzimy taki ślad po drzwiach i proszę sobie wyobrazić, że tu rzeczywiście będą drzwi. Wykujemy to miejsce, wstawimy drzwi, tutaj pobudujemy ściankę i od tej ścianki raz, dwa, dwumetrowej szerokości korytarz, wchodzimy do biura prezesa firmy. Wymienimy w całym obiekcie centralne ogrzewanie. Będzie zupełnie nowe, nowoczesne, zasilane z sąsiedniej kotłowni, która jest opalana gazem, ekologiczne ciepło systemowe. Idziemy zobaczyć, co będzie po sąsiedzku. Też piękne stalowe drzwi, które wylądują na złomie. Tutaj troszkę przesuniemy ściany i powstanie bardzo ładne pomieszczenie Fundacji Ogród Marzeń. A jeszcze za kolejnymi stalowymi drzwiami będzie sala konferencyjna, gdzie będziemy mogli spotykać się i z wolontariuszami fundacji, i z ludźmi z firmy, którzy będą przyjeżdżać do Jarocina na szkolenia i ewentualnie wynajmować tę salę dla osób, które będą chciały tutaj skorzystać z naszej gościny. Pójdziemy za chwilę klatką schodową, która Już nie będzie główną klatką schodową w tym obiekcie, tylko będzie klatką rezerwową i ewakuacyjną. Wchodzimy w Królestwo Nowych Mediów. To biuro, do którego w tej chwili wchodzę, i sąsiednie będą przeznaczone do obsługi portalu internetowego, ale to nie wszystko, co nowe technologie znajdą w naszym nowym obiekcie. Po drodze jeszcze trzeba wejść do księgowości. Tutaj też troszkę pozmieniamy, porozbijamy ściany. Zrobimy tak, żeby naszym królowym od finansów dobrze się pracowało. O, słychać, gipskarton. Nie lubimy gipskartonu, wywalimy go. Co więcej, tutaj też to wyrzucimy, bo po co ma to być? W miejscu, w którym jesteśmy, będziemy mieli swoje studio telewizyjne. W związku z tym musimy ten obiekt trochę przystosować do tego. Wchodzimy do pokoju, w którym urzędował pan prezes Jerzy Wolski, prezes Wodociągów i Kanalizacji, a zrobimy coś, co nie będzie się podobało zapewne niektórym ludziom, ponieważ zamurujemy te okna. Tych okien tutaj nie będzie, natomiast będzie tutaj studio telewizyjne, które będziemy starali się wykorzystać dla potrzeb portalu jarocińska.pl i mam nadzieję, że z dużym powodzeniem będziemy gościć tutaj świetnych rozmówców, będziemy mogli robić dyskusje, które będziemy transmitować w internecie. Dzięki temu, że w tym obiekcie, w przeciwieństwie do tego, w którym jesteśmy, będziemy mieli łączność dzięki światłowodowi. Tutaj będzie pomieszczenie redaktora naczelnego Gazety Jarocińskiej, pani Pilarczyk, ale będzie trochę większe, bo ta ściana będzie troszkę przesunięta. Pomieszczenie zastępcy redaktora naczelnego. Nieduże, ale bardzo przytulne. Wszędzie, gdzie jesteśmy, wyprostujemy sufity, bo tak jak tutaj widać, sufit jest pochyły, a chcemy, żeby były proste. No i ostatnie pomieszczenie, które zaczyna się w tym miejscu, albowiem tej ściany nie będzie, tej ściany nie będzie, tej nie będzie, tej nie będzie, tej nie będzie. Wszystko tu rozwalimy i powstanie wielkie pomieszczenie dla redakcji Gazety Jarocińskiej.
Tak jak powiedziałem, nie będzie żadnych ścian, a w tej ścianie, która tutaj jest, będzie duże okno, żeby nasi dziennikarze nie mieli zbyt ciemno w tym pomieszczeniu.
Projekt pod nazwą Budowa Multimedialnego Centrum Komunikacji Południowej Oficyny Wydawniczej, siedziby Gazety Jarocińskiej i Zarządu Spółki wraz z pomieszczeniami Fundacji Ogród Marzeń i Ośrodkiem Szkolenia Wolontariatu został zrealizowany w latach 2012-2013 z inicjatywy i według pomysłu Piotra Piotrowicza, prezesa Południowej Oficyny Wydawniczej Spółka z o.o. Projekt został zrealizowany w ramach programu Jessica, co oznacza wspólne europejskie wsparcie na rzecz trwałych inwestycji na obszarach miejskich z inicjatywy Komisji Europejskiej i Europejskiego Banku Inwestycyjnego. Rolę Funduszu Rozwoju Obszarów Miejskich pełni Bank Gospodarstwa Krajowego S.A. z Warszawy, który udzielił na tę inwestycję preferencyjnej pożyczki w wysokości 1 524 231 zł i 72 groszy. W imieniu banku w Poznaniu w dniu 5 grudnia 2012 roku umowę inwestycyjną podpisali Jarosław Bełdowski, pierwszy wiceprezes Banku Gospodarstwa Krajowego, dyrektor zarządzający Marek Szczepański, a ze strony spółki Południowa Oficyna Wydawnicza prezes zarządu Piotr Piotrowicz. Projekt budowy i adaptacji budynku zakupionego 12 grudnia 2012 roku od firmy Dalkia S.A. przygotowała jarocińska pracownia projektowa Kowalski, magistra inżyniera Krzysztofa Kowalskiego. Inwestycję rozpoczęto 25 marca 2013 roku.
Generalnym wykonawcą robót budowlanych i montażowych oraz wykończeniowych było przedsiębiorstwo budowlano-handlowe Stanisław Hadrzyński z Kotlina. Dyrektorem generalnym przedsiębiorstwa był w tym czasie inżynier Marek Wysocki, inspektorem nadzoru inżynier Ryszard Kowalski, a kierownikiem budowy Józef Kaźmierczak. Instalacje teletechniczne i elektryczne wykonało przedsiębiorstwo handlowo-usługowo-elektryczno-informatyczne inżyniera Roberta Kokota z Kotlina. Instalacje wodne, kanalizacyjne i ciepłownicze wykonał zakład usługowy Inbud z Jarocina magistra inżyniera Ryszarda Niestrawskiego, kierownikiem robót był Rafał Bachórz. Instalacje wentylacyjne i klimatyzacyjne zrealizowała firma PHU Kina pod kierownictwem inżyniera Patryka Pieprzyckiego. Nowe meble dostarczyła firma PPHU Marko, spółka cywilna z Jarocina, pod kierownictwem Macieja Kubiaka. System telewizji internetowej zapewniła firma Live TV System spółka z o.o. ze Szczecina pod kierownictwem magistra Huberta Barca, zaś oprogramowanie i komputery dostarczyła firma Komputronik z Poznania. Projekty i koncepcje wystroju wnętrz przygotowali Beata Frąckowiak-Piotrowicz, Studio Kreacji Wnętrz Anna Frąszczak, Daria Rajewska i Tomasz Mikołajczak. Realizacja wystroju wnętrz została wykonana przez należącą do Południowej Oficyny Wydawniczej agencję reklamową Power Art. Inwestycja o wartości 2 900 000 zł została zakończona w grudniu 2013 roku.
I to już koniec naszej krótkiej podróży po miejscu, które stało się siedzibą redakcji Gazety Jarocińskiej i spółki Południowa Oficyna Wydawnicza. Zmieniliśmy ten obiekt, co wszyscy widzieli. Zapraszamy Państwa jak najczęściej w gościnne progi tej firmy Gazety Jarocińskiej, portalu jarocińska.pl, Południowej Oficyny Wydawniczej, portalu lokazje.pl i wszystkich przedsięwzięć, które będzie można realizować w tym wnętrzu, w tym również telewizji internetowej.